Witam wszystkich. Witam wszystkich. Jem sobie śniadanko, ale chcę wam pokazać, odstawimy, jaki ja mam piękny widok. Jaki ja mam piękny widok. Zobaczcie. To jest piękne. Zobaczcie, jak one się czują, te zwierzaki tutaj. Zobaczcie, w takim, w takim raju żyjemy. Jak się chwilę zmęczę na hamaczek, to nawet słów nie trzeba. A ja sobie śniadanko zielenina. Nazbierałem sobie ziółek jeszcze do tego. <clears throat> Babki szerokolistnej. Akurat mam taką potrzebę. Tam Jadzia sieje warzywka. A ja tutaj o, przyszedłem na chwilkę na śniadanie. A ja robię też piękne rzeczy. Oczywiście zakurzony cały. <laughs> Zobaczcie, jakie pięknoty tutaj. A ja robię dalej podjazd. Piękniutki podjazd. To tylko taka chwila, wstawka, bo mnie urzekły te gęsi tu jak siedziały. Jest taki harmider. Od rana zacząłem kilka dopiero, kilka kamieni obsadzone. Jest godzina po dziesiątej. Także takie rzeczy. Takie rzeczy, piękne rzeczy się dzieją. Piękne rzeczy się kreują. Powolutku bardzo, ale, ale się robi. Tutaj coś pięknego. Te gąski sobie tak siedzą fajnie w cieniu. Śliwy kwitną. Pięknie. Oczywiście nie będę was zanudzał. <laughs> Do następnego razu.